Cześć widzowie, dzisiaj będziemy grać w Bed Wars. Niestety już nam zniszczyli łóżko, ale jeszcze się poświęcę i zginę do nich, żeby polecieć. Zginąłem, widzowie. Kurde, widzowie, ale widzicie, już mamy lepsze wszystko. Lepiej to już wygląda. Więc o wiele lepsza grafika jest. Można teraz grać w Warsy. Możecie teraz oglądać moje filmy, co nie, widzowie. Jeśli byście chcieli się pojawić na filmie, to musicie zasubskrybować, nas-, napisać swój nick, serwer koxcraft kropka p l musicie wejść i może wtedy, widzowie, będziecie grać ze mną. <clears throat> Nie wiem, nie wiem jak on się buduje. No właśnie. Zginął. Teraz jeszcze drugi. Trzeba jeszcze tu. I mają po bedzie. Zginąłem. Dlatego, bo tak troszkę przylagowało. Kto to? Dobra, to nasz. Ale już mamy pierwszego beda zniszczonego w tej grze, widzowie. Więc lecimy. I oczywiście też zostawcie lajka i subskrypcję, bo na... Oj, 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 oj. Ho, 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 widzowie. Zginąłem. Nie miałem szans już. Ja już byłem obity przez T N T. Widzowie, no nie było szans. No, na szczęście nie mam najmniej, no, pingu. Ani najwięcej. Ale tu, no. Oj, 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 już się dobudowali.
Zabiłem. Dobra. Widzowie, patrzcie, ile ja mam H P. Dobra. Ref, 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 ref. Szybko, szybko, szybko. Jest, mam refa. Zjadłem refa. Gdybym nie miał złota, to bym mógł zginąć. Ale i tak zginąłem i mamy po bedzie pewnie. No, po bedzie. Niestety. A nie, jednak nie. Pięknie, Alex. Teraz coś mi widzowie jako na filmie to nie idzie, ale umiem grać czasem, a czasem nie. Może jeszcze będą się pojawiać z moim kolegą filmy, który umie grać w Bed Wars. Mi się wydaje, że tam... Oho! Przecież go nigdzie nie było. Chyba że poszedł do, do, do mnie od pleców. Bo ci biali się chcą z nami bawić, widzowie. Patrzcie, widzowie, ja tu będę... Jak? Jak? Tędy? O Jezu. Nie no. Jak on mnie zabił niby? Dobra, oni chcą się z nami bawić, a ja nie chcę się z nimi bawić. Ha, bo oni mają tak beda. W takie oni się coś bawią z bedem. Oni się w takie coś, widzowie, bawią z bedzikiem. Trzeba kupić, żeby na nich pójść T N T-ka. Kill off. I teraz można na nich iść. Tylko żeby mi się udało. A nie! Oni... Oni... Dobra. Wywalił go? Wywalił go w kosmos? Dobra. Wiedziałem, że go wywali w kosmos. Kasomos. Kosmos jakiś to był. Podobny do kosmos. No idź.
No jak niby, niby jak? Ja nie umiem teraz grać w ogóle, widzowie. Jak mi się trafi z takim kimś grać w drużynie, to naprawdę. Oj, oj, oj. Mamy po bedzie? Nie, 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 nie. Kurde, widzowie. Po bedzie. Jak chcecie, to możecie w komentarzach pisać i na, jaki możecie pisać swoje serwery, które bym mógł na odcinku przetestować. Na przykład jak wyglądają, bym mógł na przykład jeden wygrać, wybrać, na którym bym grał. Więc piszcie w komentarzach i my lecimy grać. Kurde. O, już się buduje. Do góry, góra, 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 góra. S zabiłem. S. Dobra, S. Widzicie, w tej rundce już mi lepiej idzie niż w tamtej. W tamtej rundzie nie wiem, czemu mi gorzej szło. Oj, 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 chyba słyszałem go. Widzowie. Chcę jeszcze przeżyć. Ja chcę przeżyć. O, bo to mój, dobra, nieważne. Dobra, ja tak zostanę tutaj, o. Nie no, ja nie mogę was zanudzać, widzowie. Film jest po to, żeby was nie zanudzać. Więc lepiej zginąć, niż wolę się poświęcić dla was. O nie, mój kolega go zabił. O, to bardzo dobrze.
Dobra, to on jest tam. Dobra, mam dziesięć. Jak? Dobrze. Nie no, mi dzisiaj dobrze nie idzie. Nie no, mi dzisiaj, widzowie, nie idzie zbyt dobrze. Mi dzisiaj w ogóle nie idzie, widzowie, dobrze, kurde. Ani trochę mi nie idzie dobrze. Piszcie jakieś porady na przykład, co powinienem robić, by grać lepiej. Nie wiem, dla beki tak napiszcie. Mm, to przypadkiem. Aha. Aha. Musi się tu budować, do mnie akurat. Tylko kurde, ja się nie umiem na ukos budować. Speed bridge'ować. Do góry umiem, tylko nie chcę ryzykować. O! I właśnie mi scofało blok. I mają po bedzie. Myk. Szybko. Szybko góra, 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 góra. Jest. Mają po bedzie. Jeszcze jednego. O. I tutaj został zabity. On chce we mnie władować firebola. O nie, on idzie do mnie. Do mnie. O nie. Mam, mam chyba po bedzie. Dobra, wierzę w ciebie, mordeczko. Ja muszę wojdować. Bo ja nie, ja już nie mogę. Na pewno uderzył zbyt mocno w ziemię. Zabity, dobra. Co? Jak ja go niby nie zabiłem? Przecież to ja go zabiłem, a nie mój kolega z drużyny. Co to ma znaczyć? Polecam też wam kanał SZajlen. To jest mój dobry kolega. Może kiedyś się pojawi z nim film. Ale polecam wam jego kanał, możecie go zasubskrybować. To jest, to jest mój kolega, który pomaga na przykład przy filmach na moim kanale. Więc moglibyście go wesprzeć takim lajkiem albo subskrypcją.
Byście mogli go wesprzeć. I mam nadzieję, że pokażecie moc Irosa. O nie, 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 ja nie chcę zdadać. To ja się chyba tutaj podbuduję. Wolę na shifcie. No właśnie. Ho, ho. W takich momentach zawsze jest ciężej się pod presją budować speedbridge'em. Kurde, widzowie! Zginąłem. Zginąłem, widzowie. Na razie mi nie idzie dobrze. Wczoraj jak grałem, to jakoś wygrałem grę tak pod noc. I ten film jest dokładnie w piątek nagrywany, więc dzisiaj go zobaczycie na kanale. W, w niedzielę nie wiem, czy się pojawią jakieś filmy. Po prostu nie będę miał czasu, bo będzie turniej. Ale takie rzeczy to wam nie mogę jeszcze zdradzać. Czegoś turniej. Dobra, ja kupię sobie w sumie nożyczki, żeby do nich polecieć. O, on się zajmuje. Martix, dobra. To jest jakiś Martix. Więc teraz widzowie, jak mam już takie rzeczy, jak mam już nożyczki, to można na przeciwników polecieć. No, niezły nieogar. A nie on prze... Jak, jak on, jak on niby przeżył? Dobra, zginął? Zdedał? Zdedał, zdedał, zdedał. S. Już dwa kile mam. Eliminacji na razie mam zero. Wszystkiego innego mam zero. Teraz powinno lepiej pójść, jak na nich będziemy szli. O, właśnie mój kolega z drużyny ich im tu zadał. Jak? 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 Nie, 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 nie! Proszę, zabij ich, proszę, morda, morda, mordzia, mordzia, zabij ich. Zabij, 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 mordzia, mordzia. Nie no, mordzia.
No jakie miałem... O Jezu. To będzie już koniec odcinka, widzowie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Już tak to fajnie wygląda. Mam nadzieję, że wam się podobało. I przypominam o kanale SZajlen. I dajcie suba. I pokażcie SZajlenowi moc i rosa. Więc na razie, pa.